Szukać dalej.
Alex, it's too dangerous to search in the dark.
W nocy to bardzo niebezpieczne.
There are reefs.
Tu jest pełno raf.
We'll have to go out again at first light.
Wznowimy poszukiwania o świcie.
They're our kids, Tom.
To nasze dzieci.
I want them home.
Muszą wrócić do domu.
Hey, this is neat.
Przytulnie tu.
It'll do.
Może być.
Thanks for your help.
Dzięki za pomoc.
We'll start again at dawn. Search and rescue out.
Wznowimy akcję o świcie. Bez odbioru.
I'm leaving three boats out there by the islands, including Cap.
Zostaną tu na noc trzy łodzie. Kap też zakotwiczy koło wysp.
If they see anything at all during the night, take the chopper straight out.
Jeśli coś zauważą, zawiadomią nas i przylecimy śmigłowcem.
I'll bet Mom's worried.
Mama na pewno się martwi.
She'll kill me for sure.
Chyba mnie zabije.
Thanks.
Dzięki.
You know, a few hours ago, I was mad at Jackie for leaving her bike on the lawn.
Jeszcze niedawno złościłam się, że Jackie zostawiła rower na trawniku.
And now if I could just have her back, I wouldn't care if she left it there every day.
Może go tam zostawiać codziennie, tylko niech już wróci.
They'll look after each other.
Dadzą sobie radę.
You know, I haven't seen Flipper.
Nie widziałem dziś Flippera.
Maybe he's with them.
Może jest z nimi.
I hope so.
Mam nadzieję.
Tom, if anything happened to them,
Gdyby coś im się stało,
They're gonna be okay.
nic im nie będzie.
We're gonna find them, Alex.
Znajdziemy ich. Musisz w to uwierzyć.
You have to believe that.
please, God.
Boże, błagam cię.
Mobile two to Maria D. Are you receiving me, Cap? Over.
Dwójka do Marii D. Kap, słyszysz mnie?
Any sign of them, Cap?
Dzień dobry. Znalazłeś ich?
Sorry, Alexandra.
Niestety, jeszcze nie.
Nothing yet.
Thanks. I'm heading out.
Wychodzę w morze.
What are you kids doing on my island?
Co robicie na mojej wyspie?
Po co wypłynęliście tak daleko?
What were you doing out this far alone?
Looking for sea monsters, and we fell overboard when we hit one.
Szukaliśmy morskich potworów. Ona ich szukała. Jeden się z nami zderzył i wypadliśmy za burtę.
I told you it was a log.
To była drewniana kłoda.
It was not.
Nieprawda, prawda.
Was too.
That should do it for the motor.
Silnik jest już w porządku.
I thought no one lived on this island.
They don't.
Myślałam, że nikt tu nie mieszka, bo nie mieszka, ale pan tu jest.
Then how come you're here?
Nobody knows I'm here.
Nikt o tym nie wie. I tak ma zostać.
That's the way I like it.
This is Albino Island, right?
Więc to jest wyspa Albinosa.
You got it.
Owszem.
They cut a man out of a sea monster's belly here once.
Kiedyś znaleźli tu człowieka w brzuchu potwora morskiego.
Oh, you know that story, do you?
Znasz tę historię?
Sure.
Jasne.
Well, it was a long time ago.
To było dawno temu.
He was still alive, but he was in the monster's tummy so long that all his skin and hair went white.
Jeszcze żył, ale siedział tam tak długo, że skóra i włosy zupełnie mu zbielały.
Bleached by the stomach acids.
Pod wpływem kwasów żołądkowych.
They called it albino. That's how the island got its name.
Dlatego tak nazwano tę wyspę.
Even his clothes were eaten off and he was nearly blind.
Nie miał ubrania i prawie oślepł.
Yeah, sure,
Akurat.
Oh, you don't believe in sea monsters?
Nie wierzysz w morskie potwory?
Do you?
A pan?
Sunny believes.
Sunny wierzyła.
Who's Sunny?
Jaka Sunny?
My wife.
Moja żona.
There's a foot pump inside. Will you get it for me?
Przyniesiesz mi pompkę z szałasu?
Sure.
Find it?
I was just looking.
Znalazłaś? Właśnie szukam.
You shouldn't go through other people's things.
Nie wolno grzebać w cudzych rzeczach.
Is that Sunny?
To Sunny?
You ask a lot of questions.
Zadajesz zbyt dużo pytań.
That's because you don't give any answers.
A pan mi nie odpowiada.
Sunny's dead.
Sunny nie żyje.
She drowned.
Utonęła.
Yeah, that ought to do it.
Wystarczy.
Telling you kids we're on your way.
Możecie wracać do domu.
Hey, how you doing, Sunny?
Jak się masz, Sunny?
That's not Sunny.
To nie jest Sunny, tylko Flipper.
That's Flipper. He kind of lives with us.
On mieszka z nami.
Flipper, huh? I think I'll stick with Sunny.
Ja wolę imię Sunny.
All right, watch out for jellyfish, kid.
Uważajcie na meduzy.
Can they really kill you?
One naprawdę mogą zabić człowieka?
Portuguese man-o'-war has stingers full of venom.
Żeglarz portugalski jest bardzo groźny. Płyn z jego parzydełek może wywołać wstrząs uczuleniowy.
You can go into shock and drown if you have an allergic reaction. Now, you kids sure you know your way home?
Traficie do domu?
Flipper does.
Flipper zna drogę.
Thanks, Grady. Yeah, thanks.
Dziękujemy.
Give the motor a try now.
Spróbuj zapalić silnik.
Way to go!
Super.
Now, do me a favor.
Proszę, nie mówcie nikomu, że tu jestem.
Don't tell anyone I'm here. I like my peace and quiet.
Lubię ciszę i spokój.
Just you and the monsters, right?
Sam na sam z potworami?
You got it.
Weird guy. What do you think he's really doing on that island?
Dziwny gość. Co on robi na tej wyspie?
Maybe it's just on vacation.
Może przyjechał na wakacje.
Luxury plus.
Też mi luksus.
Not everyone needs to be surrounded by stuff to be happy, you know.
Nie musi mieć luksusów. I tak jest szczęśliwy.
November niner seven four seven Papa, Research one, over.
N dziewięć siedem cztery siedem, jedynka, zgłoś się.
Research one, go ahead, Mark.
Słyszę cię?
Over.
Relax, Alex, I found them.
Znalazłem ich. Są cali, płyną do domu.
They both look fine and they're on their way back.
Thank God.
Dzięki Bogu.
I'm turning back, Mark.
Zawracam.
Thanks.
Dziękuję ci.
Where are they?
Gdzie oni są?
East of Albino Island, heading back into the harbor.
Na wschód od wyspy Albinosa.
Don't let them out of your sight, okay?
Nie spuszczaj ich z oczu.
I won't, Tom.
Bez obaw.
Out.
I know, I know. We're
Wiem, dostanie nam się.
Oh, okay, guys, this better be good.
Co macie do powiedzenia?
We hit a manatee or something and fell over and drifted onto an island.
Zderzyliśmy się z krową morską. Wypadliśmy za burtę i dopłynęliśmy do wyspy Albinosa.
Albino Island.
Albino Island? Well, it's a miracle you didn't get stung by jellyfish.
To cud, że nie poparzyły was meduzy.
Flipper warned us.
Flipper nas ostrzegł.
I had a feeling he'd be looking after you.
Czułam, że was znajdzie.
Thanks, Flipper.
Dzięki, Flipper.
The engine must have gotten water in it.
Jak wam się udało wysuszyć silnik?
How'd you fix it?
Chris. Chris got it going.
Chris sobie poradził.
Really?
Naprawdę?
Good man to have on the team.
Jesteś bardzo dzielny.
Thanks.
Dzięki.
You guys were worried, huh?
Have you got any idea how many people have been looking for you?
Martwiliście się o nas? Nawet nie wiesz, ile osób was szukało.
Sorry, Mom.
Przepraszam.
You know the ground rules about going out on the Zodiac.
Miałeś nam mówić, kiedy wypływasz pontonem.
Don't blame Chris, Tom. I kinda talked him into coming along.
To ja go do tego namówiłam. Bardzo przepraszam.
I really am sorry.
What were you doing?
Co tam robiliście?
Looking for sea monsters.
Szukaliśmy morskich potworów.
Oh, sea monsters.
They're real, you know.
One istnieją.
I know.
Wiem.
See? I told you Mom believed in them.
Widzisz? Mama w nie wierzy.
Okay, you guys go wash up. I'll get you something to eat.
Idźcie się umyć. Pewnie umieracie z głodu.
You both must be starving.
No, I ate some cake.
Nie, ja zjadłem ciastko.
Yeah, cake. Yesterday.
Wczoraj.
Then you must be starving.
Więc musisz być głodny.
Yeah, I am.
Tak.
What a day.
Co za dzień.
And night.
I noc.
Did you make your mom worry like that when you were a kid?
Ty też w dzieciństwie robiłeś takie rzeczy?
All the time. How about you?
Bardzo często. A ty?
Once or twice.
Zdarzało mi się.
Well, I guess we can't be too hard on them then.
Nie możemy być zbyt surowi.
Oh. I'm just glad to have them home.
Cieszę się, że są już w domu.
The Sinner Six Corporation?
Firma Sinner Six Corporation?
That's what it said on Grady's I D tag.
Tak było napisane w jego dokumentach.
G R A D Y K E L L E R.
Grady Keller.
Have you seen this man?
Czy ktoś widział tego człowieka?
Grady Keller is one of the world's
Grady